Cześć wszystkim. Słuchajcie, czwartek, 15 lutego, godzina 16. Dzisiaj z Kamilem wpadliśmy na, właściwie to Kamil wpadł na pewną spontaniczną akcję. Mianowicie chcemy się udać nad Noteć i nagrać rekordowy jej wysoki poziom. Tak jak wiecie zapewne, cały czas na to narzekamy, od kilku tygodni niesamowicie leje, jest okropna wilgoć, cały czas woda leci z nieba. No i nie ma się co dziwić, że w całej Polsce wszędzie są stany powodziowe. Ostatni raz temu Noteć wylała jakieś 10 lat, więc jest to nie lada gratka dla miłośników tego typu eventów. No, postanowiliśmy nagrać to zarówno z lądu, jak i z powietrza. Kamil wziął drona, ja wziąłem drona, zaraz podjeżdża swoją gablotą, jedziemy jego samochodem, bo mój po prostu w teren się nie nadaje. Mamy zamiar pojechać na śluzę w Lipicy, może jeszcze w jedno, dwa inne miejsca, zobaczymy, jak nas szybko wieczór złapie. Mamy około godziny, godziny 15 światła. No i zobaczymy, jak ta Noteć wygląda w różnych jej punktach. Zostańcie z nami, jest to taki szybki szorcik, nie będę się specjalnie rozgadywał. Postawimy dzisiaj na obraz. Chcę, żebyście zobaczyli, jak piękna jest to rzeka i jak fajnie można ją pokazać na obrazie. Także zostańcie ze mną i miłego oglądania. Słuchajcie, umówiłem się z Kamilem u mnie na działce o 16:10, jest 16:05. Miałem coś do zrobienia, pomyślałem, przyjadę wcześniej i to ogarnę. Zrobiłem to, więc pozamykałem wszystko i postanowiłem, że wyjdę mu naprzeciw. Nie chcę marnować czasu. Ten dzień jest coraz krótszy, robi się bardzo szybko ciemno. Jeżeli mamy coś fajnego nagrać, to postanowiłem wyjść mu po prostu naprzeciw, żeby od razu wsiadać do samochodu i jechać na Lipicę jako do pierwszego miejsca, które zaplanowaliśmy. Słuchajcie, zobaczcie, jak wyglądają łąki przy mojej działce.
Zwróćcie uwagę, jak wylał zwykły rów melioracyjny, który jest graniczny z moją ziemią. Więc możecie sobie już wyobrazić, jak sytuacja będzie wyglądała przy takim dużym pływie wody, jaką jest Noteć. Myślę, że tam sytuacja będzie dużo ciekawsza. Słuchajcie, Kamil jedzie, opłaciło się. Zaraz zawróci. Jak tam, panie? O, mamy gościa. Ojej, fryteczka, no tak. Nie, chudziela nie brałem, powiem ci szczerze.
Na Lipicę najpierw jedziemy?
Myślę, że tak, na Lipicę, cześć. Jedziemy na Lipicę, tak jak planowaliśmy. No jak tutaj są takie podtopienia na łące, to myślę, że tam będzie, kurde, ej, potop.
Tam jest...
Dobra, dojechaliśmy na śluzę Lipica. Zaparkujemy sobie jakoś uczciwie, żeby tutaj nie tarasować przejazdu jedynego na śluzę. I zobaczymy, jak sytuacja wygląda. Nie no, poziom wody jest tak wysoki, że pewnie wszystkie turbiny pracują, nie?
No, zalane są, nie pracują tak.
Nie? Nie pracują? No to powiedz mi, dlaczego nie pracują? Nie potrzeba tyle prądu? No bo zalane są na pewno.
Nie ma różnicy poziomu.
No fakt, kurde, ej, słuchaj, no jak nie ma... Aha, nie ma różnicy.
Nie płynie woda, bo nie ma jak.
Jest, aha, bo jest pootwierane wszystko, no tak. Wszystkie jazy są pootwierane i nie ma różnicy poziomu. No tak, bo wszystko jest zalane w cholerę.
No.
No, wszystko jest...
Widzisz, i to nie spływa, nie ma ruchu wody.
Ja widzę, oczywiście, no masz rację. Nie ma różnicy poziomu, bo... No i tu jest ogromnie wysoki, ale...
Spiętrzyło wodę tak, że widzisz, otwarta śluza, a kurwa woda, a różnicy poziomu nie ma.
No. Znaczy, gdyby jazy zamknęli, to by wszystko było wylane na pewno, to 1000%, nie?
No.
Te turbiny nie odprowadziłyby nadmiaru wody z Noteci. Wszystko poszłoby na bok, nie?
Nie no, słuchajcie, poziom wody. Nie pamiętam, żebym widział wyższy, powiem ci szczerze. Ile tu mieszkam? 15 lat? 17?
No w 2011 był wyższy. I może tam jeszcze...
2011?
Może jeszcze w
No to powiem ci, że nie pamiętam.
Międzyleciach był może wyższy, ale nie wylało, nie?
No, powiem ci, że naprawdę jest fajny, wysoki. Zobaczcie, bardzo rzadki widok, kiedy poziom wody w śluzie jest praktycznie taki sam jak na rzece. Pootwierane są wszystkie przepustnice, żeby woda swobodnie mogła przepływać. Zwróćcie uwagę, że wszystkie płyty grodziowe wyciągnięte i elegancko poukładane na wózkach czekają na wiosnę, żeby znowu podnieść poziom Noteci.
Dobra, słuchajcie. Koniec imprezy, koniec wycieczki, wracamy do domu. Myślę, że się opłaciło. Fajne nagrania, niesamowicie wyglądająca Noteć po wylewie. Super rozlewiska. Opłacało się i będzie niesamowita pamiątka, bo myślę, że następna takie powodzie, takie roztopy będą za ładnych parę lat. Także trzymajcie się, dzięki, żeście byli z nami. Mam nadzieję, że wam się podobało i następnym razem postaram się wymyślić z Kamilem coś równie fajnego. Trzymajcie się.